Mówię, no chyba nam jakąś łódkę podstawicie, czy jakiś kajak i będziemy pływali, nie?
Aby dotrzeć do swoich mieszkań, przekonują lokatorzy kamienicy przy Niepodległości osiemdziesiąt cztery. Mieszka w niej dziewięć rodzin. Jak mówią, dotarcie do klatki schodowej suchą stopą o tej porze roku graniczy z cudem. Tak jak przejechanie autem bez utraty zawieszenia.
W czasach deszczu tych roztopów to jest tragedia. Mieszkają tutaj starsi ludzie. Moja mama, która ma siedemdziesiąt cztery lata, no oni nie przechodzą, ja wożę samochodem. Sąsiad, który mieszka tam naprzeciw, to jak się samochodem przejedzie, to wlewa, woda im się wlewa do klatki schodowej, taka jest prawda.
Droga była już kilkukrotnie doraźnie naprawiana. Niestety prace te nie wytrzymały próby czasu.
Parę lat temu to przywieźli tego gryzu i troszeczkę te dziury wyrównali, a to wszystko tu jest taki grunt, że to wszystko idzie w dół. Ile myśmy tu już nawozili różnych takich materiałów, żeśmy to wyrównywali, tego, to za dwa, trzy lata wracało do takiego stanu, jak jest.
Stanu dramatycznego, jak dodają mieszkańcy. Wiele do życzenia pozostawia także elewacja budynku i jego wnętrze.
Tu jest normalnie dziura, nie? Normalnie leci.
A tutaj kapie woda.
Część prac lokatorzy kamienicy, którzy w większości są emerytami, próbują wykonać na własną rękę.
Sąsiad, ten co mieszka tutaj, wymalował olejną, bo drzwi stawiał, zrobił tu ścianę, pomalował, ja też pomalowałem tutaj ściany i żeby to wszystko było jakoś tak schludnie wyglądało, bo jak ktoś przyjdzie no, z zewnątrz do nas, żeby to jakoś tak człowiek się nie wstydził za to, gdzie mieszka, nie?
A wielu z nich mieszka tu od dziesięcioleci.
Widzi pan, jak wygląda. Noż klatka schodowa to, to jest okropna. Aż wstyd tutaj wejść. No. I było pisane, i było proszone, i było mówione, i, ale nikt nie reagu-, nie reaguje.
Ponad stuletnią kamienicą zarządza Miejski Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. Jak przekonuje dyrektor Tomczyk, remonty tego budynku wykonywane są w miarę możliwości.
To między innymi remont elewacji w dwa tysiące pierwszym roku na blisko pięćdziesiąt siedem tysięcy, przemurowanie kominów, e, kilka lat temu, e, zewnętrznych, e, przemurowanie kominu wewnątrz lokalu mieszkalnego, dwa remonty mieszkań, e, e, wewnątrz budynku, e, przestawienie czterech piecy.
Na co z gminnej kasy wydano łącznie blisko sto dwadzieścia tysięcy złotych. Na wykonanie generalnego remontu po prostu brakuje pieniędzy, także przez zadłużenie części lokatorów kamienicy.
To jest kwota ponad osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych na dziś.
Tylko w przypadku tego jednego budynku. W skali całego miasta to ponad dziewięć milionów złotych. Mimo tego dla mieszkańców kamienicy przy Niepodległości osiemdziesiąt cztery jest i dobra informacja. Po naszej interwencji,
My tam się udaliśmy na wizję lokalną. Postaramy się przed świętami wyrównać tą drogę, zerwać wierzchnią część tej, tej drogi, utwardzić.
tak jak pobliskie podwórko.